Ale ślady tego porozumienia są widoczne znacznie, znacznie wcześniej, bo w zeznaniach złożonych w Kongresie Stanów Zjednoczonych w 2019 roku pani Fiona Hill, kim jest Fiona Hill najpierw? Tak? To taka brytyjsko-amerykańska specjalistka do spraw polityki zagranicznej, analityczka, ona ma podwójne obywatelstwo i za pierwszego Trumpa w latach 2017-2019 pełniła funkcję starszego dyrektora do spraw Europy i Rosji w Radzie Bezpieczeństwa Narodowego Stanów Zjednoczonych. No i była kluczowym świadkiem w pierwszym postępowaniu impeachmentowym przeciwko Trumpowi w 2019 roku. I ona wtedy była łaskawa zeznawać na temat polityki Stanów Zjednoczonych wobec Ukrainy i Rosji. I te zeznania, one są jawne i ona w tych zeznaniach powiedziała, że był zawarty, że ona słyszała o dealu między Trumpem a Putinem, który dotyczył Wenezueli i Rosji. Takiej próbie, to znaczy ona przy tym nie była, ale wie ze swoich kanałów i ta wiedza była w Białym Domu, że jakby Rosja proponowała taki prosty interes. My wam zostawimy tą Wenezuelę, to jest wasza strefa wpływów, nie będziemy się w to wtrącać, ale wy się nie wtrącajcie w to, co my robimy z Ukrainą. I takie rozmowy podobno były prowadzone i to jest, proszę Państwa, już rok 2019 za pierwszego Trumpa.